Witam serdecznie! Ja jestem Agnes, a tutaj wasza nowa porcja Fortnite News. Jesteśmy świeżo po aktualizacji dzisiejszej, czyli trzydzieści jeden kropka trzydzieści. Sprawdźmy, co nowego. Może najpierw zero budowania. O, tutaj mam jakieś ciekawostki. Wyspa Dooma. W połowie meczu będzie pojawiać się Wyspa Dooma, ale tylko w rzadkich przypadkach i przez ograniczony czas. Wykorzystaj potęgę Dooma, okiełznując energię z kotła mocy i dołączając do wybrańców Dooma. Załóż jego pancerz i stań się nie do powstrzymania, miotając ulepszonymi pociskami tajemnej energii, wielkimi bombami mitycznymi i nie tylko. Informacje o aktualizacji. O, to zdecydowanie nas ciekawi. Potęgi Dooma nie da się powstrzymać. Wykonujcie zadania Dooma, by odblokować graffiti Doktor już czeka i emotkę Moc Dooma. Posiadacze karnetu bojowego Doomstrukcji mogą teraz wykonywać zadania Dooma, by odblokować jego strój i dodatkowe nagrody kosmetyczne. Do godziny dziewiętnastej trzydzieści piątego października istnieje niewielka szansa, że zamiast Wyspy Łupów pojawi się Wyspa Dooma. No to w sumie ciekawe. Pazury Czarnej Pantery Suri są już dostępne. Granaty I M do niszczenia osłon powróciły do gry. Pazury Czarnej Pantery Suri. Sprawnie przemierzaj wyspę cięciem kinetycznym. O, to jest coś ciekawego. I powalaj przeciwników super doładowaniem pazurów. Akurat gram Suri, więc fajnie. Wynalazek Suri. Nowy sojusznik. Zmyślny plan. Zwycięstwo skryte w porażce. Suri sądzi, że jej wynalazek pokona Dooma, ale do jego budowy potrzebuje twojej pomocy. Czyli tutaj wynalazek Suri łączy się fajnie z pazurami. Okej. Doktor Doom. Czas rzucić się w objęcia chaosu. Wykonaj zadania Dooma do końca sezonu, by odblokować strój Dooma, styl Doom w pancerzu Pandory i inne nagrody kosmetyczne. Czyli mamy jeszcze całkiem dużo czasu na zrobienie tych zadań. Tu już nie ma nic nowego, to czytaliśmy. W takim razie chodźmy do zadań.
Okej. Ciekawie jest to zaprezentowane. Cel dodatkowy, karnet bojowy. Ukończ zadania Dooma z karnetem bojowym. Doom. Wreszcie osiągnę to, na co zasługuję. Latveria. Pokój, potęgę, perfekcję. Ekran wczytywania. Peleryna Dooma. Peleryna noszona przez latweriańską arystokrację. Chwała Latwerii! Mamy tutaj malowanie takie zielone. Ostrze Dooma. Wykute, by wykorzystywać mistyczne moce Dooma. Pięść Dooma. Sprowadź zagładę z powietrza. Mamy lotnię. Peleryna Dooma Pandora, czyli mam tą drugą wersję. Tak samo jak druga wersja pięści Dooma. No ciekawa ta lotnia, muszę przyznać. Latweriański monarcha, dekoracje. Czyli mamy dekoracje do Lego. Ciekawe. Muszę przyznać, że tego akurat się nie spodziewałam, ale fajnie. Ostrze Dooma w wersji Pandora. I oczywiście sam Doom. Czeka was zagłada. Mamy emotkę. Domena Dooma. Zadowól się tylko perfekcją. I pancerz Pandory, czyli drugi styl Dooma. Tutaj mamy cele dodatkowe. Ukończ zadania Dooma i przedmioty. Ikona sztandaru. Nowa ikona dla twojego sztandaru. Możesz ją przypisać w szafce. No to standardowy. Też mam standardowy napis. Moc Dooma. Emotka. Doktor już czeka. Emotka w wersji graffiti oraz ekran wczytywania. Chwała Latwerii.
I mamy pierwszą stronę zadań. Najmocniejsze metale wykuwane są w najgorętszym ogniu. Przetrwaj obrażenia od ognia. Żadna niewidzialna osłona nie sprosta mej mocy. Zniszcz osłony przeciwników. Żaden człowiek, potwór ani pomnik nie zdoła stanąć na drodze Dooma. Traf skały lub budowlę z kamienia. Czwórka. Nie przepadam za tą cyfrą. Zadaj przeciwnikom obrażenia z odległości ponad czterdziestu czterech metrów. Jej cień to moja oaza spokoju w świecie pełnym udręki. Kucnij przy pomniku. Stark uważa się za genialnego wynalazcę. Ja jestem innego zdania. Upuść arsenał, silniki odrzutowe lub automatyczną wieżyczkę War Machine. Strona druga zostanie odblokowana oczywiście, jak wykonamy zadania ze strony pierwszej. Co myślicie o samym Doomie, nagrodach, jak i zadaniach? Dalej mamy zadania rozpędu, a tutaj nic nowego, dzienne standardowo. Na tą chwilę mamy już część trzecią, właśnie wynalazek Suri, o którym czytaliśmy przed chwilą, jeśli chodzi o fabułę, a część czwarta już wkrótce i będzie nazywać się Iluzjonista. Oj, tutaj bardzo szybko idzie ten napis. A mamy ukończyć instruktażem roku, jeśli chodzi o etap pierwszy z sześciu. Suri wynalazła coś, co nazywa rekalibratorem szczelin, ale potrzebuje materiału, ok, do wykonania. Okej, go, do wykonania go po prostu, dobra. Nadzieja nam tak mówi. Okej, dzięki nadziejo. Mamy tydzień trzeci w tej chwili, jeśli chodzi o tygodniowe. Zadaj przeciwnikom obrażenia z pistoletu Monarcha. Zbierz amunicję, mając wynajętego specjalistę. Zbierz bronię po zlikwidowanych przeciwnikach. Pokonaj dystans pojazdem, używając dopalacza. Zadaj przeciwnikom obrażenia w ciągu dziesięciu sekund od sprintu. I standardowo czekamy na kolejne zadania już wkrótce. Akcja Restart, o proszę, pojawiła się ponownie. Mamy zdobyć pięćdziesiąt punktów, potem sto i dwieście, aby otrzymać nagrody. Możemy sobie trochę podejrzeć. Co mamy zrobić? Zadania akcji Restart. Wezwij znajomych za pośrednictwem ich profilów lub panelu wydarzenia Akcja Restart. Myślę, że większość z nas, jak nie wszyscy, znamy mniej więcej, na czym to polega.
Kwalifikujący się gracze to ci, którzy grali w Fortnite nie dłużej niż dwie godziny w ciągu ostatnich trzydziestu dni przed rozpoczęciem wydarzenia, a także nowi gracze. To tak, jakbyście może nie wiedzieli jednak, albo zapomnieli, to takie krótkie przypomnienie. Etap tu mamy pierwszy z pięciu. Zdobądź punkty doświadczenia ze znajomymi, wiadomo, Battle Royale, zero budowania, reaktywacji i tak dalej. Zadania dnia akcji Restart. Okej, ukończ jedno zadanie dnia ze znajomymi. W porządku. I mamy tyle. Fajnie, że się pojawiło tutaj medal ocaleńca, nic ciekawego, etapowe, gra rankingowa czy odkrycie dnia. No to tutaj nie mamy nic nowego. Jeśli chodzi o karnet bojowy, mamy nowe na przykład nagrody z zadań ujawnione. Ostatnio mieliśmy tylko te cztery widoczne, ale teraz mamy kolejne. Dajesz Rodney. Emotka. Arystokracja Wakandy. Zarezerwowana dla wakandańskiej arystokracji. Czyli po prostu mamy kolejny kolor peleryny, która już była dostępna. War Machine w kamuflażu. As lotnictwa, weteran wojenny i zaufany przyjaciel Tony'ego Starka. Emotka, atak Skurkerina. Lotnia kapitana. Szybująca sprawiedliwość. I kapitan Jones, okej, w wersji takiej komiksowej. Unieś tarczę sprawiedliwości. Są oczywiście jeszcze dodatkowe nagrody karnetu bojowego, ale tutaj serdecznie zapraszam do oddzielnego filmu, ponieważ obiecałam wam, że będzie część druga, także muszę dotrzymać tej obietnicy. Także to by było teraz już wszystko, co ma do zaoferowania po aktualizacji tryb Battle Royale i oczywiście zero budowania.